Cześć!
Cześć.
Witamy Was w Bajecznych Smakach. Wita Was
Ola z bloga Dwa Smaki.
i Ania z bloga Bajkorada. Na dzisiaj przygotowałyśmy przepis taki typowo na karnawał. Przygotujemy pączki nadziewane dżemem, takie tradycyjne pączki, które jak się okazuje są bardzo proste w przygotowaniu.
Mhm.
Zobaczycie i na pewno też skusicie się i sobie przygotujecie. Drożdży dodajemy łyżkę cukru i dolewamy troszeczkę ciepłego, niezbyt gorącego mleka, a następnie dokładnie mieszamy. Jeżeli użyjecie drożdży suchych, to pomijamy ten krok, a drożdże suche po prostu dosypujemy do pozostałych składników. Dokładnie wymieszane drożdże odstawiamy w ciepłe miejsce. Ja wstawiam je zawsze sobie do miski z mąką. Jeżeli będą mocno pracować, to po prostu wyleją mi się od razu do mąki. Wyrośnięte drożdże wlewamy do miski z mąką, jajko, cukier, sól, roztopione i ostudzone masło oraz letnie mleko. Całość wyrabiamy albo mikserem ze spiralnymi końcówkami, albo ręcznie. Wyrobione ciasto pozostaje jeszcze odrobinę klejące, ale nie za mocno. Odstawiamy je w ciepłe miejsce, aż podwoi swoją objętość. Wyrośnięte ciasto wykładamy na blat bądź stolnicę opruszoną mąką, nie za dużą ilością mąki i rozwałkujemy. Rozwałkowane ciasto dzielimy sobie mniej więcej na połowę i na jednej z połówek y, można, nie trzeba, y, ale ja sobie zaznaczam mniej więcej obszary, gdzie będę wyciskać potem y, pączki, bo na środku takiego wytyczonego obszaru położę porcję dżemu. Do nadziania pączków możecie użyć ulubiony dżem, powidła, marmoladę, no oczywiście jest konfitura z róży, co tylko tam Wam się spodoba. Oczywiście może być czekolada, budyń.
Mhm.
Tak przygotowane ciasto z nałożonymi porcjami nadzienia przykrywamy drugą częścią ciasta. W ten sposób osiągamy tutaj wypukłości, które są wyraźnie zarysowane. I znowu przy pomocy szklanki wykrawamy pączka. Jeżeli to ciasto jest w miarę grube, odpowiednio wyrośnięte, to ono się już sklei właściwie, nie trzeba tutaj doklejać, ale gdyby tam gdzieś nam wyszło jakieś niedociągnięcie, to wystarczy po prostu docisnąć palcami i skleić.
Mhm.
Tak uformowanego pączka odkładamy sobie do wyrośnięcia. Wyrośnięte pączki, one, jeżeli chwycicie je do ręki, to są wyraźnie lekkie. Smażymy. Najlepiej jest na smalcu, my będziemy smażyć na oleju rzepakowym, to już zostawiam Wam do wyboru. I temperatura tego tłuszczu powinna być około stu osiemdziesięciu stopni. Pączek powinien swobodnie się unosić, nie powinien dotykać dna, także Trzeba to przewidzieć, jeżeli chodzi o, o głębokość naczynia i ilość tłuszczu. No i dobrze wyrośnięty pączek pływa po powierzchni. Nie, nawet jeżeli się zatopi, to tylko na chwilę, ale od razu wypływa. Pączki przewracamy na drugą stronę, najlepiej przy, przy pomocy jakiegoś cienkiego patyczka. Smażymy z drugiej strony, automatycznie tworzy nam się ta taka urocza e, obwódka na pączku. Wyciągamy pączki przy pomocy łyżki cedzakowej i odkładamy najlepiej na ręcznik papierowy, żeby e, odsączyć nadmiar tłuszczu. Z podanej porcji usmażyłyśmy trzydzieści pączków, takich dosyć sporych.
Mhm.
Dałyśmy im chwilę ostudzić się. Posypałam je tylko cukrem pudrem, natomiast możecie polać lukrem, posypać skórką pomarańczową, to już tak <laughs> jak już lubicie.
Mhm.
No i smacznego!
Mm, dziękuję. Mm. Jaki on jest leciutki i puszysty.
Poczekaj, aż dojdziesz do nadzienia. <laughs> Jakie ci się trafiło?
Mhm.
Śliwkowe.
Śliwkowe. Pyszne nadzienie. Jest bardzo delikatne i pasuje do tego de- delikatnego pączka.
Mhm. Ja właśnie odkryłam, że powidła śliwkowe bardzo mi pasują.
Mhm.
Lubię dżem truskawkowy.
Oczywiście bardziej chyba niż marmolada, bo marmolada jest taka gęsta, a do delikatnego pączka pasuje coś takiego delikatniejszego i jakoś nie wypływa, tak?
Tak truskawkowa.
Udało się skleić. Polecamy Wam jeszcze dla odmiany, jeżeli y, macie ochotę na coś innego, y, do wypróbowania pączki pieczone, y, który film już kiedyś Wam pokazywałyśmy.
Jeżeli spodobał Wam się ten przepis i też macie ochotę na domowe pączki, dużo lżejsze i wydaje mi się, że smaczniejsze niż z jednej, <laughs> nie jednej cukierni, to polecamy Wam wypróbować ten przepis.
Tak.
I zapraszamy do wypróbowania innych naszych przepisów na kanale, który nazywa się Bajeczne Smaki.
Bajeczne smaki.
A dzisiaj żegnamy się już.
Cześć!
Cześć!